Taka zabawa typowo gimnazjalna. Są plecaki i się próbuje wszystko jeszcze z plecaka, wbija się go na drugą stronę i się wkłada jeszcze z powrotem. Komuś, jak nie widzi tego. Po prostu naprawdę tam jest szokujące.
A zatem witamy po przerwie. Mam nadzieję, że wszyscy uczestnicy są już z powrotem na sali, bo za chwilę zostanie ogłoszona najważniejsza informacja dzisiejszego dnia. Kto dostanie się do finału Akademickiego Konkursu Retorycznego? W tym momencie zapraszam Igora, aby poprowadził to dalej i ogłosił wam dobrą nowinę.
Tak jest. Nowina jest dobra, ale rodziła się w bólach, tak jak mówiłem, dlatego że rzeczywiście mieliśmy, i nie jest to frazes, bardzo wysoki poziom. Mieliśmy bardzo dużo ciekawych, dobrych, interesujących mówców, wiele stylów przemawiania. To jest, wiecie, no trochę tak jak z łyżwiarstwem figurowym. To nie jest bardzo taka weryfikowalna dziedzina, że liczą się centymetry albo bramki. Tu trochę zależy od widzimisię jurorów, którzy są tacy, a nie inni. Dużo zależy od dyspozycji dnia, trzymając się terminologii sportowej. Jednym słowem, jeżeli ktoś z was poczuje się dotknięty tym werdyktem, to ma rację, tak? Dlatego, że to jest nasz wybór, a tu dużo mówców było naprawdę nietuzinkowych, fajnych, ciekawych i no, mam nadzieję, że ci, którzy nie będą w finale, nie obrażą się na nas i po prostu będą jeszcze wracać w innych konkursach albo przy innych eventach organizowanych przez Akademię Retoryki, bo miło się z wami spotyka. Mam nadzieję, że odrobinę tej przyjemności wy też czujecie. Ale żeby już nie ględzić za dużo i żeby było wszystko jasne, to będę wręczał bilety do finału, a Kuba Podgajnik wygłosi kilka słów uzasadnienia naszego werdyktu. I jako pierwszego finalistę zapraszam do nas Stanisława Janiszewskiego. Stanisławie, gratulacje. Wszyscy teraz tutaj się zastanawiamy, co będzie naszym rowerkiem. Także to na pewno zostanie z nami. Czy chciałbyś powiedzieć kilka słów?
No nie spodziewałem się tego, nawet bluzę ubrałem, więc na zdjęcia będę musiał ją pewnie zdjąć. No, było wiele świetnych mów i to mi trochę pokazało, że jak za pierwszym razem się nie uda, to może za drugim.
W sumie nie mam pojęcia, co mam więcej powiedzieć.
To jest bilet do finału dla ciebie. Bluza jest ok, bo to młodzieżowy konkurs, więc nie trzeba tu być w smokingach. Kuba wyjaśni, dlaczego ten bilet trafił właśnie do Stanisława.
Nie mogę sobie nie pozwolić na komentarz, że wspaniale wyzwoliłeś Stanisława z ciężaru odpowiedzi na pytanie, wręczyłeś bilet, zabrałeś mikrofon i rozmowa skończona. Słuchajcie, przede wszystkim Stanisławie, bardzo dobre wystąpienie. To jest to, nad czym się zastanawialiśmy, że gdyby to była mowa o tatuażu, że tatuaż powinien wyrażać nas i ja mam taką historię, to byłoby doklejone, to nie byłoby takie dobre. Jakby to była tylko ta jedna historia i to może nawet byś potem powiedział o tym tatuażu, to on może nawet by była zepsuta, zbanalizowana. No tutaj tak to doskonale połączyć i to jeszcze nie tylko tak strukturalnie, że zaczynasz od jednego, potem przechodzisz do właściwej historii, potem wracasz, przypominasz i robisz klamrę kompozycyjną, tylko że ta klamra kompozycyjna służy temu, że my mamy takie, wszystko się ułożyło jak ostatni element, jak ostatni ruch w kostce Rubika. Wszystko się ułoży takie, no właśnie, a co jest moje, tatuaż? Kiedyś chciałem, czy na pewno miał być ważny, a czy ja mam? Czy on mnie wyraża? Świetne, bo bardzo poruszające. Warsztatowo dobrze, wiadomo, że można pewne rzeczy jeszcze poprawić, natomiast sama konstrukcja bardzo dobra i my też oceniamy nie tylko to, czy ktoś ma dobry warsztat, czy nie, bo bardzo ważnym kryterium jest to, czy mowa robi ten już, używając niezaładnego określenia, efekt wow. To znaczy, czy faktycznie jest szansa, że ona zostanie w nas i będzie nam towarzyszyć nie tylko za pół godziny, ale jutro, pojutrze, czy za tydzień, a może i nawet dłużej, na przykład miesiąc, rok albo do końca życia. Tutaj pod względem tego kryterium świetnie wypadłeś. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Tak jest, wielkie gratulacje, ale nie uciekaj jeszcze ze sceny, gdyż wespół już w takim razie powitamy na tej scenie Jakuba Kozakiewicza! Tak, takie okrzyki będą w finale, teraz dałem przedsmak tego. Proszę, Jakubie, to jest bilet dla ciebie i oczywiście poprosimy o kilka słów od ciebie.
Znaczy to nie jest nuta kurtuazji, chociaż może to tak zabrzmieć. Ja generalnie jak wyszedłem na chwilę porozmawiać z mamą, powiedziałem, że naprawdę był, słuchajcie, wysoki poziom. Tym bardziej, że przemówienia naprawdę otwierały głowę. No i uważam, że same już wyróżnienie, żeby pojechać do finału, zwyciężając z wami, jest naprawdę ogromnym, ogromnym wyróżnieniem. Także dziękuję jury i mam nadzieję, że wszyscy humaniści, którzy dzisiaj usłyszeli, że część rapu należy do poezji, jednak mnie chyba nie powieszą.
Jakub, świetna mowa. Mowa niełatwa, ponieważ tutaj postanowiłeś zmierzyć się z bardzo konkretnym tematem, a to już sprawia, że czasem zaczniemy ginąć w szczegółach. Tobie się udało tego uniknąć. Potem kolejna rzecz to to, że ty nie stwierdziłeś, że dorzucisz mnóstwo osobistych historii, tylko będziesz się skupiał na merytorycznej analizie i wtedy jest bardzo łatwo stracić uwagę odbiorcy.
Bo nie masz takich żadnych takich fast foodów intelektualnych dla niego, że usłyszy jakąś historię, jakiś żart się przykuje. Nie, po prostu, brzydko mówiąc, tłukłeś, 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 ale zrobiłeś to bardzo dobrze, bo faktycznie trudno było oderwać od ciebie uwagę. I potem doszedłeś do konkretnych wniosków, udowodniłeś je, przybiłeś. I to jest pod tym względem mowa niezwykła, bo bardzo często mowy, które dostają się do finałów, są mowami storytellingowymi, czyli właśnie storytelling, potem jakaś puenta, jest to w różny sposób poklejone, różne struktury są zastosowane. U ciebie to było bardzo zrobione analitycznie i świetnie udźwignąłeś to. I myślę, że jest to też taka mowa, która w nas zostanie. W jednych pewnie bardziej, w drugich mniej, w zależności od może poglądu wyjściowego, ale na pewno zostanie. Dzięki, dobra mowa.
No ja mam nadzieję, że kiedy opublikujemy ją na naszym TikToku, bo nie wiem, czy wiecie, ale jesteśmy potęgą w TikToku w ogóle, to jest dla mnie jakiś... No to też będzie ze 2000 komentarzy, tak? Bo chyba młodzież spiera się o hip-hop. Taką mam nadzieję w każdym razie. Słuchajcie, wielkie gratulacje dla was, co mogę was poprosić o brawa, ale nie tylko dla nich, ale dla was wszystkich. Dziękujemy bardzo. To ja już uciekam, mistrz ceremonii rządzi tutaj dalej.
W takim razie dziękujemy raz jeszcze za spędzenie środy z Akademią Retoryki. Gratuluję serdecznie laureatom dzisiejszych eliminacji, dziękuję jurorom i członkom sztabu technicznego, który czuwał nad pomyślnym przebiegiem wydarzenia i gdyby nie oni, to nie byłoby nas widać. Był to ostatni turniej eliminacyjny do Akademickiego Konkursu Retorycznego. Poznaliśmy już całą dziesiątkę finalistów, z którymi zobaczymy się w finale 10 grudnia tutaj, na tej sali. Zapraszamy wszystkich serdecznie na widownię, śledźcie informacje na naszych social mediach. Na stronie internetowej Akademii, musi być reklama, www.akademiaretoryki.pl czeka na Was za to mnóstwo darmowych materiałów szkoleniowych, z którymi warto się zapoznać. Jak budować solidne argumenty, jakich błędów w wymowie unikać, jakie gesty niosą potężny ładunek emocjonalny, a których lepiej unikać. Odpowiedzi na te pytania znajdziecie na stronie internetowej Akademii Retoryki. A ja się z Państwem żegnam. Było dla mnie ogromną przyjemnością prowadzić dzisiejsze wydarzenie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Powiedz może, że jakby ktoś chciał, to wiesz.
I gdyby ktoś chciał jeszcze indywidualny feedback z mówców, to serdecznie zapraszam. Coś